By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny, choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, słuchajcie, przychodzę z dwiema historyjkami. Słuchajcie, dwie historyjki, które nie są moje i jedna jest powiązana z drugą. Kolega z pracy miał dzień wylewności i po prostu rozmawialiśmy o dupie Marynie, że tak powiem, i po prostu opowiadał nam, przyszedł do nas do pokoju i nam opowiadał, jak to za dzieciaka. On mieszkał najpierw w bloku między domkami jednorodzinnymi, potem tam za jakiś czas się wyprowadzili do domku. Ale dłuższy czas mieszkał w bloku między domkami rodzinnymi i w tym bloku, oczywiście dzieciaków w bloku pełno, nie mają co robić. To był czas PRL-u, przed PRL-em, bo on jest tylko rok młodszy ode mnie, więc przed PRL-em, po PRL-u, w trakcie PRL-u. Więc dzieciaki bawiły się na dworze od świtu do nocy. Jak nie miały czym, plac zabaw nie wystarczał, to same sobie wymyślały zabawy, ale spędzały przeważnie dzień na dworze. I jak już ze swoją tam paczką, <laughs> ala paczką, ze swoimi tam kolegami już nie mieli co robić, tylko wymyślili, że zrobią akcję petarda. Środek lata, wzięli, jak to kiedyś było, że tam saletra i tam inne jakieś składniki, które były na podorędziu, gdzieś w garażu u znajomego, coś tam, coś tam w piwnicy u ojca. Sklecili, coś tam wrzucili do wiadra, no i podpalili. A że z bloku do domku jednorodzinnego, tak powiem, na posesję, z chodnika na posesję dzieliła tylko szosa, znaczy taka tam droga przejezdna na dwa auta, więc jak to wyleciało w powietrze, to walnęło, to doleciało do sąsiada z naprzeciwka, który mieszkał w domku jednorodzinnym, który miał folię. Folia to jest takie, tam się sadzi ogórki, rzodkiewkę, pomidory i tak dalej, taką letnią. I folię, to się nazywa folia, bo kiedyś to było tylko z folii. Była też szklarnia, to była ze szkła i była też folia. Na szklarnię nie każdego było stać, więc w ogródkach stały folie. Te folie były obrzydliwe, bo to jak się że tak powiem, postawiło, no to jeszcze było okej. Ale mówię z własnego doświadczenia, bo też mieliśmy, znaczy też rodzice mieli na podwórku. Ale już po zimie, kiedy przyszły wiatry, mróz, śnieg i wiosna zaczęła tam pukać do okien, no to te folie były obrzydliwe, no bo tu pękło, tu wiatr podwiał, tam dziura się zrobiła, no te folie jak takie strachy na wietrze wyglądały. Więc ludzie je rozbierali albo nie i one tak stały i straszyły, albo niektórzy rozbierali, mieli dosyć, tak jak moi rodzice. No i ta bomba, <laughs> ta petarda wleciała do tej folii, do sąsiada, a że to wiecie, z folii, więc od ciepła, od ognia się stryszczyła ta folia, zapaliła się nieco, no i po prostu spłonęło do połowy. Kiedy oni oczywiście uciekli, najpierw patrzyli, co się dzieje, potem uciekli. Sąsiad jak się zorientował, no to pół szklarni nie było. Zadymiły się, no, zniszczyło się połowa plonów. Folia nie była duża, kolega mówi, no bo to taka tam na własny użytek, więc no tam ile mogła mieć? Z 5 metrów, z 7 może, na szerokość 2. No to taka średniawa. No w każdym razie spaliła się. Sąsiad, nie wiem, czy ktoś ich tam podpieprzył, czy nie, że to dzieciaki zrobiły.